Witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Military Hiking. Wszystkich subskrybentów, ale także nowych widzów, których jest coraz więcej, co nas oczywiście bardzo cieszy. I od razu zachęcam do subskrypcji kanału. Kliknijcie w ten czerwony guziczek i dzwoneczek, zostawcie lajka. A jeżeli chcecie nas wesprzeć i oglądać więcej takich oto odcinków, postawcie na wirtualną kawę na Buy Coffee. Link znajduje się jak zwykle w opisie filmu. Tymczasem usiądźcie wygodnie, chipsy w dłoń, intro i zaczynamy.
Zaczęli kręcić i ten most zaczął się obracać. Trwało to bardzo, bardzo krótko. Sami za chwilę Państwo przekonacie się, jak to trwa krótko. No różne były mechanizmy. W Kursku mamy zupełnie co innego. On tam jest oparty na osi, oś na kołach stożkowych, ciężar jest duży, duży ciężar, tam inny troszeczkę mechanizm i tam czterech żołnierzy przez pół godziny musiało kręcić w jedną stronę, pół godziny w drugą. I też byśmy dzisiaj też tak samo kręcili. Ale ten most niestety jest uszkodzony w tej chwili i nie pokręcimy. Tu jest inny sposób umocowania tej przestrzeni i dlatego jest bardzo, bardzo łatwo. Dwie osoby spokojnie dzisiaj dwie nie zrobili, bo 2 lata temu był tutaj, jakaś była tutaj małe przygody miał ten most i nam się troszeczkę już gorzej kręci. No dzisiaj prawdopodobnie dwie osoby nie, chyba że jakiś silnik będzie zupełnie.
Nie lepiej, żeby cztery słabe i młodsze.
Spróbujemy.
Moi drodzy, znajdujemy się w naszym i w waszym ulubionym miejscu, jaki jest Miedzyrzecki rejon umocniony. To widzimy na pewno w ilości wyświetleń filmów, jakie tworzymy na kanał Military Hiking. Dzisiaj znajdujemy się wręcz na ikonie MRU, a mianowicie w miejscowości Stary Dworek i dokładnie na moście obrotowym. Jest tutaj dzisiaj akurat wydarzenie miłośników podziemi, na którym uczestniczymy. Oni natomiast później idą jakby w swoją drogę, a my idziemy w swoją, ale razem z nimi tutaj rozpoczynamy te oto wydarzenie na tej ikonie MRU, jakim jest most D812, most obrotowy forteczny. Tak więc zapraszam do oglądania.
D812, taką formalną nazwę nosi ten oto most forteczny we wsi Stary Dworek, oczywiście na terenie powiatu międzyrzeckiego. Wielu ludzi codziennie przejeżdża po nim, nie zwracając na niego w ogóle uwagi. Dla nich jest to zwykły most. Dla nas, miłośników fortyfikacji, jest to nie lada gratka, a wręcz nie lada perełka. Ten oto most, pomimo upływu ponad 80 lat, wciąż działa i to będziemy chcieli Wam dzisiaj pokazać. A propos jego działania, w zeszłym roku dzięki miłośnikom podziemi został on gruntownie odremontowany. Głównie tu chodziło o dość skomplikowany mechanizm obrotu, za co dziękujemy, że charytatywnie w dzisiejszych czasach ktoś chciał się podjąć takiego wyzwania, no ale czego się nie robi z pasji. Niepozorny mostek w Starym Dworku to dość skomplikowana budowla hydrotechniczna i istotny element MRU. Trzeba pamiętać, że rejon umocniony to nie tylko bunkry, to też cała masa konstrukcji, która z jednej strony umożliwiała sprawne manewry wojskom niemieckim, a z drugiej miała utrudniać poruszanie się nieprzyjacielowi w trudnym terenie. Most bronił tak naprawdę przeprawy przez kanał Obry i przedpola bunkrów grupy warownej Ludendorff na Lisiej Górze. Przeprawa D812 to jeden z zaledwie dwóch mostów obrotowych na MRU. Jego przęsło zostało oparte na kołach toczących się po półkolistej szynie. Maszynownię mostu ukryto w żelbetowym przyczółku, który znajduje się dokładnie tutaj pode mną.
Do jej obsługi wystarczył tylko jeden człowiek. Jak to możliwe, może zapytacie się. Otóż do obrócenia mostu służył balast umieszczony w studni pod maszynownią oraz zespół przekładni i liny przenoszące napęd. Co ciekawe, przy moście planowane były jeszcze przeszkody przeciwpancerne i schrony bojowe, których jednak Niemcy niestety nie zdążyli zbudować. Ciekawostką jest to, że kilkanaście kilometrów dalej znajduje się podobny most D724 nad rzeką Jeziorna. On także jest sprawny. W 2015 roku przeszedł gruntowny remont, co przyczyniło się do uruchomienia tego mostu.
No i teraz bierzecie sprzęt. Ten pierwszy, najcięższy. Potem te dwie poprzeczki czarne. Odkręcić tam sobie, żeby potem dokręcić, chyba że jest tak na stałe. Wsuwamy. Nie, nie, nie będziemy kręcić, tylko...
Odkręcić trzeba, no, poluzować.
A ty tutaj jesteś obsługi? No, dokręcić do końca, wsunąć to i potem jak pan odblokuje i pozwoli nam odkręcać, to zostaną tutaj z cztery dorosłe, osoby. O, jest jedna osoba, tutaj druga, tutaj trzecia, czwarta, no.
Się będziemy zmieniać. Zmienimy się.
Możesz?
A ja już sobie pójdę na zewnątrz.
My tu ze Zbyszkiem nie takie mosty żeśmy odkręcali. <laughs>
Drugą stroną. Odwrotnie, to jest zatkana. No.
Uważaj, bo
Odetkaną będzie trochę łatwiej.
tylko trochę.
Tomek, zobacz, czy pan ma taśmę też jeszcze. Na tą drugą stronę, żeby nie wpaść.
Moi drodzy, to tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Mam nadzieję, że przyniósł Wam sporo takiej satysfakcji i energii, bo dla nas było to nie lada przeżycie kręcić tą korbą i obracać tak duży, ciężki most. Pamiętajcie o subskrypcji kanału, bo to w końcu ona daje nam energię do kręcenia tego typu odcinków w takich oto miejscach. Jeżeli macie ochotę, wesprzyjcie nas na Buy Coffee. Link znajduje się jak zwykle w opisie filmu. Tymczasem trzymajcie się. Cześć!